Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska. Dziś zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego wyjątkowego podcastu z gościnnym udziałem pisarki Alicji Podgrodzkiej. Alicja już gościła w naszym podcaście jakiś czas temu, ale ja przypomnę, Alicja jest autorką trzech książek terapeutycznych, co ważne chyba tutaj należałoby podkreślić, dla dzieci, ale też moim zdaniem dla rodziców. Te książki to Jerzyk zwany Pajacykiem, O boćku, który bał się wróbli oraz Uwielbiałam cię karmić. Witam cię ponownie, Alicjo.
Dzień dobry, dziękuję za ponowne zaproszenie.
Dziś chciałabym z tobą porozmawiać o tym, jak utrzymać bliskość z dzieckiem po odstawieniu od piersi, bo część mam boi się tego procesu odstawiania dziecka od piersi, bo uważa, że już nigdy w życiu nie będą tak blisko ze swoimi dziećmi, że ta relacja, ta bliskość fizyczna i no oczywiście emocjonalna, że ona jest tak silna i tak wyjątkowa, że z jednej strony mają jakąś potrzebę, żeby zakończyć karmienie piersią, ale z drugiej strony boją się no, tej straty, prawda? Bo często mówi się o takiej stracie laktacyjnej, że no, to se nevrati.
Tak. <laughs> Wiesz, ja tak naprawdę dla mnie to słowo strata ma jednak troszeczkę inny wymiar. Wolałabym tutaj zastosować słowo zmiana.
Bardzo proszę.
<laughs> Tak, ja myślę, że to jest po prostu zmiana, jakich w naszym życiu czeka nas wiele. I jakby wracając do tego, co powiedziałaś, że mamy boją się, że taka bliskość już nie wróci, taka fizyczna bliskość już nie wróci, to niestety, ale musimy się z tym zgodzić. No bo taka fizyczna bliskość już nie wróci, nie będzie już, jakby to są takie etapy w naszym macierzyństwie. Najpierw jest tak niesamowita bliskość, która polega na posiadaniu, czy też no posiadaniu trzeba chyba powiedzieć, dziecka w swoim łonie. To jest absolutny cud, że rozwija się w nas nowe życie. Natomiast karmienie piersią jest jakby takim naturalnym przedłużeniem tego procesu. Znów jesteśmy blisko, znów jest ta bliskość ciało w ciele, można powiedzieć. Ale ja teraz jestem na trochę innym etapie, ponieważ mój dwudziestolatek za chwilę wyjeżdża na studia i znów będzie ta rozłąka, czyli znów czeka nas zmiana kolejna. Tych zmian było w międzyczasie kilka, bo oczywiście cały proces dorastania też polega na tym, że dziecko się oddala. Czasem oddala się dalej, niż byśmy chcieli. <laughs> Potem wraca, o ile mamy takie szczęście. Natomiast tak, nie będzie już tej fizycznej bliskości. Natomiast może pozostać relacja.
I to jest chyba coś, co najbardziej warto pielęgnować, bo to jest inwestycja w przyszłość. I tak naprawdę budulec na całe nasze życie, na całe nasze pożycie z naszymi dziećmi.
Wiesz, co mi przyszło teraz do głowy? Zanim przejdziemy do tych sposobów na utrzymanie, kontynuację tej bliskości po odstawieniu od piersi, to mi przyszła do głowy taka rzecz, że kiedy mamy to malutkie dziecko, które tak bardzo domaga się, tak często i tak bardzo domaga się przytulania, ssania piersi, że często mamy mają dość tej bliskości, no nie, że czują się takie przebodźcowane, że już za dużo tego dotyku mają na co dzień.
Tak.
I później przychodzi taki moment, kiedy no już zapominamy o tym, że bywało trudno, a nawet mając w głowie to, że jest trudno, bo to dziecko, które ma 1,5 roku, jest wymagające i domaga się tej bliskości, to z jednej strony mamy dość tej bliskości, a z drugiej strony już za nią tęsknimy i wiemy, że właśnie, że ona nie wróci, że w takiej formie ta bliskość już nigdy nie wróci. Może wrócić z każdym kolejnym dzieckiem, tak?
Tak. Natomiast ja bym tutaj jednak została przy tym konkretnym jednym dziecku, bo musimy budować z każdym dzieckiem relację i z każdym ta relacja będzie inna, bo każde dziecko jest inne. Więc nie liczyłabym na rekompensatę jednej utraty, jednak wróciłam do tego słowa, <laughs>
Mhm.
tym, że będziemy mieć kolejne dziecko.
Jasne. Tak mi się wydaje, że każda relacja z każdym dzieckiem jest zupełnie inna i to też może warto tutaj podkreślić, żeby wybrzmiało, karmienie pierwszego dziecka może być zupełnie innym doświadczeniem niż karmienie każdego następnego i tak samo te relacje mogą wyglądać zupełnie inaczej. Więc rzeczywiście nie ma co się nastawiać, że coś sobie odrobimy w przyszłości, bo nie wyszło tak, jakbyśmy sobie tego życzyły przy pierwszym dziecku, prawda?
Tak. Na pewnym poziomie to może być takie uzdrawiające doświadczenie, natomiast na pewno nie możemy nim obarczać dziecka kolejnego i oczekiwać od niego, że ono wypełni jakąś naszą lukę. To bardziej jest nasza praca, nasza odpowiedzialność, jak my poprowadzimy sprawę przy takiej jednak autonomii dziecka.
Zatem jak utrzymywać tę bliskość po odstawieniu? Bo to nie jest tak, że odstawiamy dziecko od piersi, kończymy przygodę z karmieniem piersią i nagle to dziecko trzymamy na dystans, prawda?
No i to nawet nie byłoby bardzo zdrowe dla niego, bo to nie jest tak, że odcinamy pewien etap i go po prostu nie ma, bo on zostaje w głowie dziecka, w jego dotyku, w pamięci komórkowej, w potrzebie emocjonalnej, więc niewskazane jest takie po prostu radykalne odcięcie, choć być może niektórym mamom by służyło, bo rozumiem też to, co powiedziałaś o tym przebodźcowaniu.
Wierzę, że mogą być takie sytuacje, kiedy ta mama nie chce nawet dać się dotknąć. To mogą być przeróżne okoliczności, które do tego prowadzą, łącznie z jakimiś traumami z dzieciństwa. Ale wiadomo, że wtedy warto poradzić się specjalisty. Natomiast mówiąc o takich bardziej powszechnych sytuacjach, to ja mam jedną uniwersalną radę dla mam, która działa na wszystkich <laughs> etapach rozwoju, no może oprócz dzieci w wieku nastoletnim, ale w dorosłym już potem tak. <laughs> I to jest przytulanie. To jest niezmiernie proste, ale to jest najlepsze, co możemy dziecku dać. Mhm.
Że wejdę ci w słowo, bardzo proste narzędzie, tak? Posługując się językiem takim coachingowym.
Tak.
Słuchajcie, możemy naprawdę dużo zdziałać i naukowcy potwierdzają i mówią, przytulajmy się i naprawdę przytulajmy dzieci od urodzenia, bez względu na to, w jaki sposób te dzieciaki są karmione.
Tak. I to jest kolejny temat, ale nie rozmawiamy dzisiaj o KPI, ale wiem, że mamy karmiące KPI walczą o docenienie ich przytulania i bycie blisko z dzieckiem, mimo że nie karmią naturalnie. Natomiast takim jakby przedłużeniem tego, wzmocnieniem przytulania, a przedłużeniem karmienia jest fizyczny kontakt z samymi piersiami.
I ja tutaj też wejdę tobie w słowo, w zdanie. No bo jak to pozwalać teraz dziecku, żeby co dziecko piersi mamy dotykało? Co na to, co powie rodzina?
Tak, <laughs> właśnie. A do tej pory nie dotykało? Mamlało nawet. <laughs> Moim zdaniem dotykanie piersi przez dziecka w warunkach takich zdrowych, zdrowych relacji, czyli bez żadnych podtekstów niewłaściwych, że tak powiem, jest jak najbardziej wskazane, dlatego że po prostu to dziecko czuje, że to jest przestrzeń, która jakby zmieniła się, ale nadal jest w jego zasięgu. Kiedy ja zdecydowałam się odstawić Adę radykalnie od piersi, powiedziałam sobie, że zawsze pozwolę jej przytulać i całować swoje piersi. Ona długi czas zasypiała z ręką na mojej piersi. Ja długo spałam w tych koszulach do karmienia piersią, żeby ona miała dostęp do tych piersi. To oczywiście to było trudne dla nas, no ale ja podjęłam decyzję i już nie chciałam się z niej wycofywać. I też jakby nie polecam, nie uważam się za bohaterkę, o tak powiem. Jest to coś, dla mnie jest trudne do dzisiaj, ale myślę, że z pełną świadomością konsekwencji zrobiłam najlepiej, jak mogłam dla mojej córki. Ona do dzisiaj uwielbia, ma teraz 4,5 roku, do dzisiaj uwielbia dotykać moje piersi. Czasami jak zakładam taką szczególnie jedną koszulę do karmienia, taką w krateczkę, to aż po prostu widzę po niej, że ona ma taki błysk w oku.
I ja jej tego nie zabraniam. Czasami, kiedy jest chora, to bardziej tego potrzebuje. I znów myślę sobie, że to jej po prostu pomaga zregenerować organizm. I kiedy zastanawiałam się, czy to jest zdrowe, przypominałam sobie sytuację, kiedy mamy karmią dzieci na przykład do 6-7 roku życia. To się oczywiście zdarza bardzo rzadko, ale czytałam takie historie, że te dzieci na przykład przychodzą co 2 tygodnie, raz w miesiącu, ale mają tą potrzebę. Więc uznałam, że skoro to jest w normie, to dlaczego dotknięcie piersi, przytulenie się do tego ciepłego ciała, mięciutkiego tak naprawdę i przyjemnego, miałoby nie być naturalne po prostu.
Mhm. Ja myślę też, że to jest kwestia naszych granic, na ile my pozwalamy i na ile my czujemy, że to jest dla nas okej, prawda?
Tak. Tak, bo wyobrażam sobie, że mogą być mamy właśnie tak, które jakby karmiły, bo chciały karmić, ale było to dla nich dużym wyczynem i one po prostu zdecydowanie wiedzą, że nie chcą sobie już na to pozwolić, bo taka jest ich granica i też trzeba to uszanować.
Mhm.
Rezygnacja z karmienia piersią powinna być tak naprawdę decyzją wyważoną, bez krzywdy dla mamy, bez krzywdy dla dziecka.
Słuchaj, jeżeli przez jakiś czas, ileś miesięcy, czasami nawet lat, budujemy, że tak powiem, wizerunek piersi jako tej bezpiecznej przestrzeni, w której dziecko może znaleźć ukojenie, to dlaczego z dnia na dzień, czy tam z tygodnia na tydzień miałybyśmy mówić: od dzisiaj nie wchodzisz na ten teren? To mi się kojarzy z takim odstawieniem, kiedy mamy mówią, że cycuś jest chory. I te dzieci, które już dużo rozumieją, się zastanawiają, ale jak to chory? Coś się stało, coś się dzieje z moją mamą, tak?
Mhm.
To
Tak, a coś się dzieje z mamą, a czy czasem nie ja coś zepsułem?
tak. Więc jest najpierw jest miło i przyjemnie, i wręcz idealnie i później coś takiego się, no, jeżeli są sytuacje, kiedy rzeczywiście coś się takiego dzieje, no to pewnie, no to mówimy, tak, mama jest chora i rzeczywiście nie ma możliwości dalszego karmienia, ale jeżeli mama jest zdrowa, no to też tutaj nie zachęcałabym do tworzenia teraz takiej historii, że a teraz te piersi to są niedotykalne, tak?
Mm. No właśnie, wiesz.
To też mi się tak kojarzy z takim później szacunkiem własnego ciała przez no, córki. Moja córka ma 9 lat i ona może nie ma potrzeby dotykania, uspokajania się przy piersi, no ale jej rosną własne piersi i ona na przykład dotyka, sprawdza jakby jak ta pierś wygląda, tak? W sensie jaka jest w dotyku, konstrukcja tej piersi i okej, tak?
Tak.
Niech sobie sprawdzi, dotknie swoją i wie z czym to się je, czym jest ta pierś i dla mnie to jest okej.
Tak, bo Dla mnie to też jest okej.
Też mam takie doświadczenie z synem, który ma 7 lat. Ja go długo karmiłam i też nie wyobrażam sobie, żebym mu nagle zabroniła kontaktu z moim ciałem. I na przykład jak nie piersi, nie wiem, czy masz takie doświadczenie, że brzuch jest też takim miejscem. Że moje dzieci lubią dotykać mojego brzucha, który jest, nie ukrywam, mięciutkim, ciepłym miejscem.
Tak, brzuch. U mnie pępek. <laughs>
Więc dla mnie to też jest takie ważne, że one właśnie tą rękę swoją położą na tym brzuchu i mówią, że to jest takie fajne, miłe i przyjemne miejsce.
Tak, zdecydowanie jest tam inna skóra.
W jaki sposób?
I też mówimy tutaj o relacji tylko mama-dziecko, bo nie wkraczamy tu w żadne osoby trzecie.
Mhm.
Więc jakby to też jest dla mnie takim potwierdzeniem, że to jest zdrowe.
Nie, nie. I nie naruszamy tak żadnej... Dzieci nie naruszają naszej granicy, my nie naruszamy granic dziecka, tak? Odbywa się to za obopólnym przyzwoleniem, za obopólną taką chęcią tego kontaktu fizycznego. Bardzo mi się podobało to, jak powiedziałeś, że jest taki czas, kiedy przytulanie nie działa, czyli wiek nastoletni.
Tak.
No ale dałaś nadzieję, że później <laughs> jednak to przytulanie wraca do naszego życia i mi się wydaje, że jeżeli te dzieci będziemy przytulać, one będą w tym kontakcie fizycznym do tego momentu, kiedy będą chciały, dadzą nam znać, że nie, dziękuję bardzo, ale gdzieś będą w głębi pamiętały o tym, że one były właśnie przytulane, że to przytulanie to było okazywanie miłości i dla mnie to jest takie bardzo ważne.
<laughs> Tak. Warto, żeby pamiętały, jak siedziały na kolanach, jak chodziły z nami za rękę. No i najważniejsze, żeby słyszały często kocham cię.
Mhm. Jednak to zostaje w ciele i w głowie, prawda?
Tak, tak,
Ten kontakt fizyczny. Co jeszcze można robić, żeby przedłużyć tę bliskość, żeby zadbać o relacje?
tak. Wiesz co, my na przykład bardzo lubimy z Adą oglądać zdjęcia. Zresztą nie tylko z Adą, bo i z chłopcami moimi dorosłymi też. Przy czym z nimi nie mam zdjęć takich typowo z laktacji. Natomiast z Adą, ponieważ ta laktacja była bardzo świadoma i wyczekana, i szczęśliwie udana, choć wiedziałam, że nie musi taka być, to robiłam celowo dużo zdjęć podczas karmienia i bardzo lubimy do nich wracać i przypominać sobie, jak to było, opowiadać o tym, jak to było. Czasami się śmiejemy, czasami Ada zadaje pytania różne. Generalnie Ada wie, że po prostu mleczka już nie ma, ale piersi nadal ją bardzo kochają. Także ta bliskość, ta relacja cały czas jest żywa między nią a moimi piersiami, że tak powiem.
To piękne, naprawdę piękne. Mówiłaś o tym, że oglądacie razem zdjęcia. W trakcie oglądania zdjęć opowiadacie sobie, wspominacie, jak to było, kiedy ją karmiłaś. Czy ona pamięta w ogóle, wspomina, jakąś ma taką świadomość, czy już nie?
Wiesz co, ona nie pamięta, natomiast jest to dla mnie właśnie takie fascynujące, jak ona ma właśnie taką więź z tymi piersiami. Mimo że nie pamięta samego karmienia, samego picia mleczka, to wiesz, ona na przykład mi takie coś ostatnio powiedziała, siedziała przed telewizorem, oglądała bajkę, na fotelu siedziała i na tym fotelu przez oparcie była powieszona moja bluzka. I ona mówi: mamusiu, fotel pachnie jak ty. Przyjdziesz tu do mnie. Po prostu zatęskniła za mną pod wpływem tego bodźca. Ja przyszłam się do niej, przyszłam, wzięłam ją na kolana i ona się tak wtuliła i tak po prostu było widać, jak jej jest w tym momencie dobrze. I to jest właśnie ta bliskość. I ta moja gotowość do tej bliskości, że ona wie, że ona to ma. To jest jej obszar. No dla mnie to jest absolutna magia. Ja tego nie byłam w stanie zbudować z chłopcami, ponieważ wtedy macierzyński trwał pół roku. Nawet wcześniej przy starszym synu poszłam do pracy już po 4,5 miesiąca i oni po 2 tygodniach takiego rytmu, kiedy przez 8 godzin nie mieli piersi, odwrócili głowę i dziękuję.
Mhm.
Tak, no ja dopiero później się dowiedziałam, że to nie było odstawienie, tylko odrzucenie <laughs> piersi przez nich. Czyli to nie było samo odstawienie, tylko odrzucenie piersi przez dziecka, ale jakby nie miałam okazji tego pielęgnować. Byłam zupełnie też na innym etapie jakby rozwoju osobistego i dlatego cieszę się, że w ogóle mamy ten podcast wasz, bo młode mamy mogą po prostu tą świadomość zdobyć wcześniej niż my Nie przez własne doświadczenia, tylko przez cudze doświadczenia, co jest dużo łatwiejsze moim zdaniem.
Tak. Cudownie mi się słucha tego, jak opowiadasz o relacji z córką i tutaj się szczerze sama do siebie i jest to dla mnie fascynujące, jak w zasadzie wszystkimi zmysłami budujemy te relacje z dziećmi, że zobacz, nie tylko dotyk, tak, nie tylko kontakt fizyczny, ale że zapach.
Tak. Tak.
Przypominają mi się takie historie, kiedy dzieci mówią, że coś pachnie mamą, że coś pachnie mlekiem. Ja myślę, że te zapachy po prostu zostają w nas do końca życia.
Mhm. Tak, to jest właśnie ta pamięć komórkowa, ta pamięć zmysłów bardzo ważna, która tak naprawdę może się przydać w przyszłości w różnych trudnych sytuacjach.
Mhm. Może być tą taką kotwicą, prawda?
Tak, tak.
Kiedy wracamy właśnie do tego bezpiecznego miejsca. Alicja, no myślę, że taką kolejnym narzędziem, które może posłużyć mamom do zadbania o tę bliskość po zakończeniu, czy w trakcie kończenia karmienia piersią, to jest twoja książka Uwielbiałam cię karmić. I ja tutaj muszę na samym początku powiedzieć, że moje dzieci dostały książkę na Dzień Dziecka i w tej książce napisałam do jednego i do drugiego list. One tej książki nie przeczytały, bo ja nie chcę ich zmuszać. Liczę na to, że kiedyś po prostu wezmą ją do ręki z jakiejś takiej ciekawości, przeczytają i dojdą do tej strony, na której znajduje się list.
Mhm.
Właśnie czekam, aż one będą, nie wiem, gotowe, aż coś tam w nich zaklikam.
Aż okoliczności temu będą sprzyjać.
Tak. Ale powiem ci, że powrót do tych czasów, kiedy właśnie ich karmiłam i moje historie są totalnie inne, różne.
Mhm.
Jak ja pisałam, to ja byłam totalnie wzruszona i to było dla mnie bardzo takie, bardzo ważne, bardzo ciekawe, intensywne doświadczenie, więc ja tutaj mogę od razu zarekomendować i polecić oczywiście przeczytanie książki, ale też i napisanie tego listu, a miejsce na ten list znajduje się właśnie w książce.
Tak.
Powiedz coś jeszcze więcej.
Co więcej, można też pobrać papeterię dedykowaną z linka, który znajduje się w książce i rozpisać się jeszcze bardziej, <laughs> do czego bardzo zachęcam.
Natomiast sama książka, ona nie jest przełożeniem jeden do jednego moich doświadczeń, ponieważ chciałam, żeby była dosyć uniwersalna, ale bardzo mocno bazuje właśnie na mojej relacji z córką, bo uważam, że po prostu przez moje życiowe doświadczenia, zarówno piękne, jak i bardzo ekstremalnie trudne, doszłam do takiej dojrzałości, że byłam gotowa dzielić się swoją radością i swoimi smutkami. Zresztą dlatego tutaj jestem z Wami dzisiaj. Więc to jest dosyć interaktywna książka, która jest polecana również przez Centrum Nauki o Laktacji, z możliwością zarówno inspiracji w zakresie porozmawiania z dzieckiem, jak i swojej własnej pracy z własnymi emocjami. Książka może zarówno wprowadzić w laktację, jak i pomóc w trakcie, pomóc zakończyć, a również wrócić do niej po latach, jeżeli zostały jeszcze jakieś traumy czy jakieś nieprzepracowane tematy. Ona spaja tak naprawdę wszystkie te pomysły na utrzymanie relacji, utrzymanie bliskości, o których dzisiaj mówiłyśmy. Zachęcam do przyjrzenia się jej choćby na stronie internetowej, bo dość sporo materiałów można już znaleźć.
Ja się podpisuję oczywiście i też zachęcam. Jakby podsumowując nasz temat, w zasadzie dlaczego o tym mówimy? Dlaczego mówimy o budowaniu relacji, o budowaniu, o tworzeniu tej bliskości, o pielęgnowaniu tej bliskości? Może to nie wybrzmiało, ale możemy powiedzieć, że to jest taki fundament na przyszłość, że to jest taki bagaż, który dajemy swoim dzieciom na samym początku, ale też wiemy, jak różne i trudne bywają historie i sytuacje życiowe, więc to nie jest tak, że jak nie zadbamy o tę bliskość na samym początku, która jest piekielnie ważna i istotna w rozwoju dziecka, ale to nie tak, że później już nie warto być blisko swoich dzieci.
Cały czas warto. Ja mam i dwudziestolatka, i pięciolatkę i tak samo mocno pielęgnuję relacje z jednym i z drugim, oczywiście z pośrednim siedemnastolatkiem też. Natomiast co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że kiedy ja urodziłam Adusię, miałam 40 lat i w takiej budowaniu jej poczucia bezpieczeństwa takiego wewnętrznego, chodziło mi o to, żeby ona była silna psychicznie.
Bo zdawałam sobie sprawę z tego, że no jednak nie jestem już bardzo młodą osobą i ona zostanie sama, będąc nadal młodą dziewczyną, czy kobietą młodą, pewnie młodszą niż ja dzisiaj. I to mi przyświecało, żeby po prostu ona była stabilna psychicznie, żeby ona miała taką bardzo ugruntowaną, jakby taką podporę emocjonalną. I to jest, ja na co dzień o tym nie myślę. Teraz mi się przypomniało, że jakby to mną kierowało, kiedy zdecydowałam, że ona będzie z nami w łóżku spała, że ja nie chcę jej oddzielać od siebie tak radykalnie. Więc jakby myślę, że budowanie właśnie w naszych dzieciach takiej pewności siebie, poczucia wartości, pewności, że mają gdzie wrócić zawsze, jest po prostu inwestycją w ich szczęście.
Na tym zakończymy naszą rozmowę. Ja Ci serdecznie dziękuję. No i co, do usłyszenia.
Dziękuję również. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.